Każdego inwestora interesuje dziś jedna kwestia. Co zrobi Fed? Czy dalej będzie podwyższał stopy procentowe w takim tempie, czy może jednak zacznie trochę zwalniać? Szczerze mówiąc, dla długoterminowego inwestora z długim horyzontem inwestycyjnym to nie powinno przy dzisiejszych cenach mieć już aż tak dużego znaczenia, ale dla krótkoterminowego, tego, który chce znaleźć, spróbować znaleźć ten rynkowy dołek, już znaczenie mieć powinno. To Fed zdecyduje o tym, jak będzie przebiegała końcówka dwa tysiące dwudziestego drugiego roku na giełdach. W jaki sposób i czego można się po nim spodziewać? Ja nazywam się Piotr Cymcyk i w tym odcinku Merytorycznie o giełdzie będę szukał odpowiedzi na te dokładnie pytanie. Zapraszam. Zanim jednak zaczniemy, chciałem podziękować partnerowi dzisiejszego odcinka, którym jest X T B. X T B to polski broker o zasięgu globalnym, w ofercie którego znajdziecie ponad pięć tysięcy czterysta różnych instrumentów finansowych. Co więcej, w X T B inwestowanie w prawdziwe akcje oraz fundusze E T F do kwoty stu tysięcy euro obrotu miesięcznie odbywa się całkowicie bez prowizji. Zakładając konto w X T B za pomocą linka, który znajdziecie w opisie tego filmu, również wspieracie nasz kanał, pozwalacie nam się rozwijać i pozwalacie nam tworzyć jeszcze więcej tego typu materiałów. Więc jeśli jeszcze nie macie tego konta, to serdecznie zapraszam do klikania, zakładania i już dziś serdecznie Wam za to dziękuję. No ale przejdźmy już do tego właściwego tematu odcinka. Ja szczerze mówiąc nie lubię za bardzo tej manii do prognozowania tego, co takiego może zrobić Fed. Za każdym razem, gdy słyszę tego typu e, próby prognozowania, to przypominam sobie o artykule Inside the Briefcase: The Art of Predicting the Federal Reserve. A to dlatego, że w latach dziewięćdziesiątych inwestorzy i media mieli e, bardzo dziwną manierę patrzenia na grubość teczki ówczesnego szefa Fedu, Alana Greenspana, e, i na bazie grubości tej teczki estymowania tego, co takiego może się wydarzyć na rynkach i co takiego może się wydarzyć z decyzjami odnośnie stóp procentowych. Jak teczka miała być gruba, no to wtedy Alan Greenspan miał mieć zebranych dużo danych, żeby przekonać innych do podwyżki stóp procentowych, a jak chuda, no to odwrotnie. Wspomniany artykuł badawczy przygotowywany był przez Fed w Saint Louis. No i spoiler, nie da się przewidzieć na tej podstawie, na podstawie grubości teczki, tego, jaka będzie przyszła decyzja odnośnie stóp procentowych. Szczęśliwie dziś jest ciut łatwiej, nie trzeba patrzeć bezpośrednio na teczki szefa Fedu.
Ale możemy spojrzeć na prawdopodobieństwo danego ruchu Fed, jakie jest wyceniane przez rynek na bazie notowanych kontraktów terminowych. I te jednoznacznie przypisują dziś blisko dziewięćdziesiąt procent szans na dokonanie przez Fed podwyżki w wysokości siedemdziesięciu pięciu punktów bazowych, czyli, e, zrobienia stóp procentowych na poziomie czterech procent. To czwarta z rzędu podwyżka tej skali, no i to już jest bezprecedensowe. J P Morgan wyliczył co prawda, że gdyby Fed zdecydował się na podwyżkę tylko o pięćdziesiąt punktów, zaskakując rynek trochę na wzór Banku Kanady ostatnio, to rynki akcji mogłyby zaliczyć szybki rajd o nawet dziesięć procent w górę. Ale osobiście nie spodziewałbym się tego, bo jeszcze nie wydarzyło się, żeby Fed podjął inną decyzję niż ta, która jest wyceniana przez rynek z siedemdziesięciu pięciu, ponad siedemdziesięciopięcioprocentowym prawdopodobieństwem. Bo w sumie dlaczego miałby to robić? Rynek i tak ciężko przełyka i akceptuje podwyżki stóp procentowych, a skoro już i przełknął i zaakceptował podwyżkę o siedemdziesiąt pięć punktów, no to dlaczego by tego nie zrobić? To nie samą decyzją drugiego listopada Fed będzie decydował o tym, co wydarzy się na rynkach, ale tym, co powie na konferencji po tej decyzji. Na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przedstawiciele Fedu nie byli bowiem zbyt spójni co do tego, jak mają kształtować się stopy procentowe w przyszłości. Od kilku jednak miesięcy ten front był tylko jeden i był naprawdę bardzo spójny. Nie dało się znaleźć od kilku miesięcy żadnej wypowiedzi żadnego członka Fedu, który mówiłby o tym, że jednak to są zbyt duże podwyżki, że jednak może czas zwolnić te podwyżki. No już nawet nie wspominam o tym, żeby robić jakiekolwiek obniżki, ale front odnośnie podwyżek był spójny i jednoznaczny. Tylko że ostatnio ten front zaczął się załamywać. Szefowa Fedu z San Francisco wprost mówi o tym, że trzeba zacząć rozmawiać o zwolnieniu tempa podwyżek. Szef Fedu z Chicago mówi, że liczy na to, że dotychczas zaanonsowana przez bank ścieżka podwyżek wystarczy do zbicia inflacji. No więc nie spodziewa się on zaostrzenia retoryki tych podwyżek. Szef Fedu z Minneapolis mówi, że można pomyśleć o zatrzymaniu podwyżek stóp w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, widząc spadającą inflację bazową. Trzy miesiące temu takie głosy nie istniały, a dziś pojawiają się coraz częściej. Tymczasem bliski komitetowi dziennikarz Wall Street Journal Nick Timiraos wprost pisze o tym, że posiedzenie drugiego listopada przyniesie podwyżkę o siedemdziesiąt pięć punktów oraz sygnał o zmniejszeniu tempa kolejnych podwyżek. I to dokładnie coś, czego dziś oczekuje wprost rynek. Jednocześnie to coś, co według mnie Fed powinien zrobić, bo dotychczasowa skala podwyżek, a raczej jej tempo jest bezprecedensowe i to faktycznie nie sama skala podwyżek przeszkadza rynkowi, ale właśnie to tempo tych podwyżek. Żyjący i aktywni dziś inwestorzy na pewno w większości nie pamiętają podobnej sytuacji jak ta, która właśnie dziś ma miejsce. Fed przespał dobry moment do rozpoczęcia cyklu w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku I obecnie robią wszystko, żeby to nadgonić. Problem w tym, że jakiekolwiek zmiany w polityce banku centralnego zawsze potrzebują czasu do tego, żeby faktycznie zacząć oddziaływać na realną gospodarkę. A ta sama gospodarka jest dziś w o wiele, wiele innej sytuacji niż była rok temu, czy chociażby nawet na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Jednym z bazowych wyjaśnień Fedu odnośnie tego, dlaczego inflacja jest taka, a nie inna, dlaczego rośnie, była informacja i forsowana informacja o zaburzeniach podażowych i zaburzeniach logistycznych. No i to jest prawda. Faktycznie to przez to, że te zaburzenia podażowe przy wzrastającym popycie ze strony konsumentów się utrzymywały, było wprost tym pierwszym kopniakiem nadającym tą, rozpoczynającym tą inflacyjną lawinę. Dziś jednak tych zaburzeń w logistyce i łańcuchach dostaw już praktycznie nie ma. Patrząc na globalny indeks zaburzeń łańcuchów dostaw publikowany przez nowojorski Fed, widać, że to nawet nie okres zaraz po wybuchu pandemii koronawirusa był najbardziej ekstremalny, a przełom dwa tysiące dwudziestego pierwszego i dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wówczas ten sam indeks osiągnął cztery przecinek trzy krotność odchylenia od swojej długoterminowej średniej. Dziś to odchylenie od tej samej długoterminowej średniej sięga jeden przecinek zero pięć. No, dynamika tego spadku jest absolutnie gigantyczna. Podobnie jak gigantyczne są spadki w cenach logistyki towarów. W skrajnym wypadku koszt transportu kontenera morskiego z Szanghaju do Los Angeles sięgał ponad trzynaście tysięcy dolarów, co odstawało od długoterminowej średniej dla tego miernika ponad sześciokrotnie. I takie ceny płacone były niecały rok temu. Dzisiejsze są już nawet poniżej tej samej długoterminowej średniej. I u większości zapewne rodzi to pytania i zwątpienie. Skoro nie ma już zaburzeń logistycznych, no nie w takiej skali, a ceny transportu czy chociażby surowców, bo one również spadają i są albo na poziomie swoich długoterminowych średnich, albo nawet poniżej swoich długoterminowych średnich, no to dlaczego ta inflacja w Stanach Zjednoczonych spada tak powoli, spada, ale jednak powoli, a na przykład w Polsce dalej rośnie? I odpowiedź paradoksalnie nie jest tu aż taka trudna. Polska w dalszym ciągu sporo tej inflacji importuje ze względu na słabość waluty, a w Stanach Zjednoczonych dość dobrze wyjaśnił to C F O firmy Costco. To taki konkurent Walmarta. W swoim wywiadzie dla Wall Street Journal jasno dał on do zrozumienia, że sieć podpisywała umowy wcześniej, blokując niektóre ceny na wyższych poziomach niż obecne. No w efekcie nie jest jeszcze w stanie obniżać swoich cen dla klientów, bo jeszcze nie jest beneficjentem spadków cen surowców czy transportu. Gdy wcześniejsze umowy będą stopniowo zastępowane nowymi, to i ostatni w łańcuchu klienci zaczną to odczuwać. Nawet trzymający się jeszcze do niedawna w kontekście tego, jak zmieniła się gospodarka Stanów Zjednoczonych i w ogóle gospodarka na świecie, to nawet trzymający się jeszcze do niedawna rynek nieruchomości w Stanach Zjednoczonych zaczął wykazywać oznaki zadyszki i spowolnienia. Po gigantycznych wręcz wzrostach cen nieruchomości za ostatnie dwa lata, nieruchomościowy indeks Case-Shiller zaczął spadać w tempie niewidzianym od marca dwa tysiące dziewiątego roku. Najnowsze dane pokazują i tak wyniki za sierpień, ale te wrześniowe, które dopiero będą, wcale nie będą lepsze. Przy słabych nastrojach konsumenta, rosnących kosztach obsługi zadłużenia i spadającym popycie na nieruchomości, ceny na tym rynku będą spadać dalej. Zresztą wystarczy spojrzeć na dane o sprzedaży nowych domów w Stanach Zjednoczonych. Oczekiwany był spadek za wrzesień w ujęciu miesiąc do miesiąca na poziomie minus cztery procent, a finalny odczyt pokazał minus dziesięć przecinek dwa procent. No przy takim spadku popytu ceny nie będą się według mnie w stanie bronić. Fed w swojej krucjacie walki z inflacją wybrał naprawdę ekstremalną ścieżkę. Tylko jeśli i tym razem postawi krok za daleko, tak jak wcześniej go nie postawił, no to będziemy mieli raczej rzadką sytuację dwóch mocnych błędów w polityce monetarnej z rzędu. Szczęśliwie jednak wydaje się, że Fed zaczyna to rozumieć, no i stąd pojawiający się w samym banku centralnym dwugłos, którego jeszcze do niedawna nie było. I żeby było jasne, nie spodziewałbym się innej decyzji drugiego listopada niż podwyżka o siedemdziesiąt pięć punktów bazowych. Spodziewałbym się raczej dokładnie takiej podwyżki, ale jednocześnie miękkiej informacji, że podwyżki w takiej skali nie będą już przynajmniej do końca roku potrzebne. I taka deklaracja to oczywiście za mało, żeby rynki wystrzeliły zaraz na jakieś nowe szczyty, ale wystarczająco dużo do tego, żeby rentowności obligacji zaczęły spadać, do tego, żeby pojawiła się jakaś konsolidacja na indeksie dolara i do tego, żeby rynki akcji zaczęły sobie w spokoju formować się dno. Brak takiej deklaracji to na dziś, na ten krótki termin, ryzyko scenariusza kompletnie odwrotnego. No tylko że ten na dziś nie jest moim bazowym, ale nie zmienia to faktu, że to dokładnie Fed będzie decydował, jak w krótkim terminie do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będzie dalej wyglądała i giełda, i rynek obligacji, i zapewne również rynek walutowy. Daj mi znać w komentarzu, co ty o tym sądzisz i jaką myślisz, że decyzję e, będzie podejmował bank centralny oraz co powie. E, więc po której części tego scenariusza ty byś się bardziej odnalazł. A jeśli ten materiał ci się podobał, to również nie zapomnij dać łapki w górę, kliknąć ikonki dzwonka i guzika subskrybuj. Dzięki temu ty będziesz na bieżąco, a ja będę miał informację, że chcesz więcej tego typu materiałów i że to, co robię, ma dla ciebie znaczenie i ma dla ciebie wartość. Na sam koniec chciałem cię jeszcze serdecznie zaprosić do naszej strefy premium w D N A Rynków, gdzie możesz przeczytać o wiele więcej analiz, czy to makroekonomicznych, czy całych sektorów, czy spółek notowanych i w Polsce, i za granicą. Spotykamy się też co dwa tygodnie na specjalnych webinarach, gdzie rozmawiamy sobie o tym, co na rynku słychać i jakie będziemy podejmować w związku z tym decyzje. Mamy też specjalną, zamkniętą grupę komunikacyjną na Facebooku, gdzie wymieniamy się poglądami na bieżąco odnośnie tego, co w danym momencie dzieje się na rynku, a także pokazujemy mój własny, w sumie dwa własne, prywatne portfele inwestycyjne, jeden długoterminowy, a drugi krótkoterminowy, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie i dla siebie znalazło już coś ponad czterystu pięćdziesięciu inwestorów, więc myślę, że to wystarczająca rekomendacja do tego, żebyś i ty znalazł się wśród nich. A jeśli chcesz wiedzieć więcej na ten temat, to dokładnie tutaj o, e, znajdziesz link, w którym jest o wiele więcej informacji. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia i do zarobienia.